Okej. Mój kolega napisał mi na Facebooku, że i islam to religia pokoju, że nie jest taka, jaka jest, że nie zabija i tak dalej. Mniejsza z tym, to co chciałem sprawdzić to i wam pokazać, to rodowód islamu w Biblii. A więc mamy Nowy Testament. Nie, to nie Nowy Testament, czekajcie, to jest... Nie, tak, dobrze, zacznijmy od tego. Nowy Testament. Kim jest kłamca? Tak? A więc zaczniemy od ciekawego stwierdzenia. Nowy Testament. Pierwszy list świętego Jana, rozdział drugi, werset dwudziesty drugi. I czytam. Któż zaś jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Ten właśnie jest antychrystem, który nie uznaje Ojca i Syna. Tak? Czyli to nie jest tylko kłamca, ale to jest także antychryst. Przeciwnik, a jeżeli jest przeciwnikiem, jest też i y, szatanem, ponieważ y, y, szatan z hebrajskiego oznacza przeciwnik Boga, ten, który chce zwalczyć jego zamiary i walczy przeciwko jego wierzącym. A więc idziemy dalej. Koran i idziemy dalej także w Pismo Święte. Mamy tak, Księga Rodzaju, rozdział czwarty, Kain i Abel. Wszyscy znają historię Kaina i Abla, kiedy to Kain zabija Abla. Powód był taki, gdyż Abel składał ofiary z barana, barana, owieczki, tak? I składał te ofiary Bogu i były miłe, natomiast Kain składał i według Kaina nie były miłe i Kain był zazdrosny i smutny, więc powiedział mu Pan tak. Rozdział czwarty, Księga Rodzaju, werset szósty. Pan, rzekł, pan zapytał Kaina, dlaczego jesteś smutny i dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Tak? Czyli przychodzi do niego Pan Bóg i mówi, żeby przestał być taki zazdrosny i niezadowolony. Kain, tak? Później Kain, jak wiemy, bierze swojego brata, wychodzą, zabija go, tak? Mówi do niego, chodźmy na pole, tutaj pisze, Kain rzuca się na niego, zabija swojego brata. Wtedy Bóg przychodzi i pyta, gdzie jest brat twój Abel?
On odpowiedział, nie wiem, czy jestem stróżem brata mego, czyli kłamie. Rzekł Bóg, cóżeż uczynił, krew brata twego głośno woła ku mnie z ziemi, czyli do nieba. Bądź więc teraz przeklęty na tej roli, która rozdarła swą paszczę, aby wchłonąć krew brata twego, przelaną przez ciebie. Gdyż, gdyż yy, gdy rolę to będziesz uprawiał, nie da ci już ona wielu plonów, tułaczem i zbieraczem będziesz na ziemi. Tutaj mamy zdecydowanie opis miejsca, yy, które zostało puste, tak jak pustynia. Tak, czyli to jest nie tylko pustynia i miejsce, gdzie już nic nie rośnie, ale to jest Kain, który zabija brata. Dlaczego Kain zabija brata? Chodzi o podtekst religijny. Dlaczego? Bo Abel składa ofiary i są miłe Bogu, Kain składa, ale nie są miłe Bogu, ale Bóg mu mówi, postępujesz niedobrze, więc mi się to nie podoba. Co Kain dalej robi? Postanawia zabić w podtekście religijnym Abla z zawiści. Później jeszcze kłamie, że go nie zabija. Pan Bóg go wypędza z tego miejsca. Dokąd go wypędza? Pan Bóg wypędza Kaina do kraju Nod, tak się to kiedyś nazywało, na wschód od Eden. Tak? Dobra, ale on tam idzie, czyli tak, ziemia, ziemia nie jest do uprawy, jest pustynią, Kain tam osiada, czyli to jest w pewnym sensie takie miejsce, gdzie nic nie rośnie, jest tułaczem, jest podróżnikiem i tak dalej. Później idziemy dalej, co się dzieje z panem Kainem, tak? Potomkowie Kaina. Kain, Kain zbliżył się, Kaina, Kain, bo to yy, ja trochę czytam po angielsku, to tam się trochę inaczej sylabuje, ale to jest Kain, bądź Kain. Anglicy czytają Kain, tutaj się czyta po polsku Kain, to przepraszam za mm, troszkę inne tłumaczenie. Ale dobra, idziemy dalej. Potomkowie Kaina. Ten sam rozdział czwarty, Księga Rodzaju, werset siedemnasty zaczyna się. Kain zbliżył się do swej żony, a ona poczęła i urodziła Henocha. Tamten później, gdy Kain zbudował miasto, nazwał je od swego, swego syna Henoch. Henoch był ojcem Izada i tak dalej, i tak dalej, Matosza i tak dalej. Idzie to dalej do przodu. Lamek wziął sobie dwie żony. Zobaczcie już tu, jak ewoluuje Kain i jego potomkowie. Już nie bierze jednej, już bierze dwie żony. I zobaczcie, co się dzieje dalej. Wziął sobie dwie żony. Jedna miała na imię Ada, druga Silla, jedna urodziła Jabala.
Praojcem mieszkającym pod namiotem pasterzy. Ciekawe, on był praojcem mieszkających pod namiotem pasterzy. Kto był tymi takimi pasterzami, którzy mieszkają na ziemi pustynnej, wędrują, yy, chociażby na wielbłądach, to jest Arabia Saudyjska, to są te kraje takie właśnie yy, pasterskie, które koczowały w tamtych czasach, ale idziemy dalej, tak? Biblia nam wszystko wyjaśnia. Wziął Dżabala, urodziła mu Dżabala, przepraszam, Ada urodziła mu Dżabala, później był praojcem mieszkających pasterzy. Brat jego nazywał się Dżubal, od niego to pochodzą wszyscy grający na cytrze i flerze. No dobra, tutaj jakieś wpisy. Idziemy dalej, werset dwudziesty drugi. Urodziła mu Tabal-Kaina, Tabala Kaina, czyli tak, był on kowalem, sporządzał wszelkie narzędzia rodzaju żelaza. No, w tym, w tym kontekście tak szybko staram się wam czytać, ponieważ chcę przeminąć pewne fakty, które ludzie często czytają w Piśmie Świętym i przemijają. Później tak, Lamek, czyli to jest ten, który wziął dwie żony, teraz tak, czytamy, monogamia, czyli już był przeciw Bogu też. Mono, monogamia, czy? Nie jestem pewien, czy użyłem dobrego słowa, no przepraszam, ale miał już dwie żony. Idąc dalej, yy, Lamek rzekł do, swojej, do swych żon: słuchajcie, co wam powiem, żony Lameka. Czyli jego żony, czyli takie niewolnicze, on już tu mówi, słuchajcie, co wam powiem, żony Lameka niewolnicze. Nastawcie ucho na moje słowa. Gotów jestem zabić człowieka dorosłego, jeśli on mnie zrani, i dziecko, jeśli mi zrobi siniec. Okej, czyli z tego kontekstu wychodzi, że Lamek był już oszalały. Tak? I to, co chciałem zwrócić uwagę, to, że... Czekajcie, muszę tutaj jeszcze coś przełączyć. Ok. Czyli on już ma dwie żony. Później terroryzuje je, tak, jak, jak, jak niewolnicę. Ciekawe, w jakiej religii to się tak dzieje, może niektórzy nie wiedzą o tym, że może zabić, gotów jest zabić dorosłego człowieka i dziecko. Biblia nam tutaj w pewnym sensie nakreśla pewnych ludzi. Po pierwsze, teraz ja wam przeczytam pewne pominięcia z Biblii, które są oczywiste. A więc tak, Kain założyli miasto. To miasto Kaina jest założone było w starożytnej Mezopotamii i miasta to Henocha. To były miasta pomiędzy Babilonem a Arabią Saudyjską, czyli dzisiejsza Arabia Saudyjska, Iran, pa, państwa islamskie. Teraz tak, Kain zbudował miasto, Lamek wziął sobie dwie żony, czyli też było już Przeciw przykazaniom Bożym wystąpił. I to jest tak, jedna żona urodziła mu Dżabala. Tak, tu pisze Dżabala, ale gdybyśmy to przeczytali tak na przykład jak Dżab-al, to już mamy po islamsku, tak? Urodziła mu dziecko w tej kulturze by było Dżab-al, czyli yy, muslim, tak? Później tak, yy, później brat Lameka nazywał się Dżubal, ale można to przeczytać jako Dżub-Ała, tak? Czyli mamy drugiego muslima w Piśmie Świętym podkreślonego, tak? Natomiast Silla, żona Lameka, ona też urodziła dziecko i nazywała go Tubala, Tubal Kain. I teraz jak to przeczytać? Ciekawe brzmi, jak to się przeczyta Tub al-Kain, tak? Na przykład Al-Kaida i Tub al-Kain to są bardzo pokrewne e, zwroty, tylko że w, w Izraelu nie używali al, tylko łączyli to razem, tak? Więc Tubala, Tubal Kain, a w islamie bądź w Arabii Saudyjskiej, Iraku to będzie określenie, bądź w języku starodawnym byłoby to określenie Tub al-Kain, tak? Czyli tutaj Biblia nam pokazuje, kto był, kto był przodkiem państw bądź ludności islamskiej na terytorium Arabii Saudyjskiej i Iraku, tak? I tutaj jeszcze, jeszcze Biblia nam pokazuje, bo to jest bardzo ważne, pokazuje, że on jest gotów. Lamek, który wziął dwie żony, miał dzieci, które nazywał Al, Jab Al, Tub al-Kain i brata miał y, Jab Al, tak? Jabal, Jab al-Kain, Tub al-Kain. I tutaj nam Biblia jeszcze pokazuje, że on jest gotów zabić dorosłego człowieka bądź dziecko yy, i mówi to do dwóch żon w pewnym sensie. Mój kolega mówi, że islam jest religią pokoju, więc yy, postanowiłem sobie podkreślić Wam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie niektóre cytaty z Koranu mówiące o, o, tym, o tej religii miłości, a więc tak, jeden cytat to jest and kill them wherever you overtake them, or, albo and kill them wherever you see them, czyli i zabijajcie ich gdziekolwiek ich znajdziecie, tak? To jest jeden cytat z Koranu. Drugi, we, we will cast terror in the hearts of those who disbelieve, disbelieve for that have association with Allah, czyli będziemy wrzucać im terror, tak? We, we will be cast terror into the heart. Będziemy siać terror, tak? Czyli tam mordują, tu sieje terror. Dalej. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, która pokazuje nam, że To nie jest prawdą, co tam mówię o tym religii pokoju. Ktokolwiek, pisze tak, whoever is enemy of Jibril, for surely he revealed into your heart by Allah command. Czyli y, ktokolwiek jest wrogiem Jibraela, y, jest też w pewnym sensie wrogiem tego Allaha. Tak? Chodzi o to, że y, oni zastąpili y, Gab- Jibraela Gabrielem. Tak? W starych zapisach masz Jibrael. Dżin znaczy zło bądź diabeł, Jibrael znaczy bóstwo diabła, tak? Więc tam się jemu nie, uka- nie ukazał Gabriel, tylko Jibrael. Oni później zmienili to na nazwę Gabriel, tak? Wciskając kłamstwo. A właśnie, propos kłamstwa, oni mogą, muslimy bądź islam może kłamać, zmieniać. Wielokrotnie starodawne teksty Koranu są zmieniane pod nowoczesne propagandę kłamstwa, tak? Na przykład to, że był Jibrael, a zmienili to na Gabriel, tak? A to byli dwóch upadłych, dwóch innych aniołów. Jibrael jest aniołem, który upadł, bądź w ogóle go nie ma w Piśmie Świętym, tak? A Gabriel jest. I w takim razie jaki anioł się ukazał dla tego ich proroka, tak? Na pewno nie był to Gabriel. Druga sprawa, tak jak mówiłem, oni odrzucają wiarę w Jezusa Chrystusa jako Syna Boga, więc to, co czytałem na początku, któż jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Ten jest właśnie antychrystem, przeciwnikiem, tak? Czyli jest wiele takich ciekawych rzeczy, które dzisiaj powiedziałem, czyli nie jest to religia pokoju, nie jest to religia prawdy. Nie ma tam, jest to nawet religia zabijania, ponieważ pierwsze morderstwo odbyło się w imię Boga, czyli tak jak oni krzyczą i zabijają, bądź odcinają głowy na filmach na YouTube, bądź y, ostatni zamach, który miał miejsce w Paryżu, też krzyczeli, że zabijają w, w imię swojego bóstwa i zabijali też w imię swojego proroka. Czyli Kain zabił w imię Boga, tak on przynajmniej myślał, Abla z zawiści i zazdrości. Teraz oni to samo robią. I tak samo mamy opisane, że Kain poszedł w Piśmie Świętym, powędrował na, na te tereny pustynne i tak dalej. I tam, jak czytałem wam, założył swoje miasta na obszarach Arabii Saudyjskiej bądź Mezopotamii, Babilonu, parę tysięcy lat temu. I na dodatek jeszcze mieli dzieci, które w Piśmie Świętym pisze, że to był właśnie Tub, Tubal Kain bądź Jubal, tak? Aczkolwiek Pismo Święte nie, nie jest napisane po, w języku islamu, jest napisane w języku hebrajskim, natomiast gdybyście to przetłumaczyli na język hebrajski, to właśnie by było Tub al-Kain albo Jubal. Dlaczego jest, myślę, znalazł się ten cytat właśnie potomkowie Kaina? Ponieważ było to bardzo ważne w Piśmie Świętym, żeby pokazać, skąd Kain i inne jego ludzie, znaczy potomkowie jego przychodzą, tak? Od morderstwa, zabijania i nieprawdy. Właśnie, to chyba tyle na temat tej religii pokoju. Żebym jeszcze podkreślił jedno z imion tych ich w islamie tego bóstwa, to jest niszczyciel, tak? Natomiast niszczycielem jest w Piśmie Świętym diabeł, tak? Jednym z imion jest w islamie tego bóstwa ich jest terror. Terror siał diabeł. Jedno z imion w, tak, tak zwanego bóstwa, które się nigdy nie bawiło, natomiast się pojawił Dżibrel i jedynym prorokiem jest ich prorok, Mahomet. Natomiast w Biblii mamy setki proroków, tak, i wiele cudów, oni tam nic nie mają. I jednym z takich imion jest najbardziej dumny, tak, albo najwyżej postawiony. Najwyżej postawiony i najbardziej dumny w Piśmie Świętym był szatan, on został wygnany z nieba na ziemię. Czyli jeżeli ktoś naprawdę poczyta Pismo Święte, po, popatrzy na, na ich działania i na wierzenia, będzie dobrze wiedział, że nie ma tam za grosz prawdy. Tak? To chyba tyle na temat tego. Pamiętajmy, że Kain zabił Abla za to, że ten wierzył w Boga. Pamiętajmy, że dzisiaj, że islamiści zabijają chrześcijan, jest wiele filmików na ten temat na YouTube, bądź prześladują chrześcijan, palą kościoły w imię swoich wierzeń i szaleństwa. Tak jak przeczytałem, że w Piśmie Świętym ten człowiek był gotów zabić dziecko i kobietę, która jego obrazi, bo on będzie chciał mu coś zrobić, tak? Czyli totalny obłęd tych ludzi ze zwierzęcenia. No dobrze, to tyle.